Kiedy jakiś program odmówi posłuszeństwa, tak się dzieje na przykład z przeglądarkami internetowymi, które nie potrafią wyświetlić jakiejś witryny, system wyświetli komunikat: Windows sprawdza w poszukiwaniu rozwiązania problemu. To irytujące okno można łatwo wyłączyć i tym samym uwolnić się od niepotrzebnego powiadomienia. Przy okazji uwolnisz kolejne zasoby systemowe. W menu Start wpisz Centrum Akcji i wciśnij klawisz Enter. Następnie udaj się do Zmień Centrum Akcji. Niemal na samym dole znajdziesz ustawienia raportowania problemów. Udaj się tam i wybierz funkcję Nigdy nie szukaj rozwiązań. Rozwiązanie to polecam przede wszystkim zaawansowanym użytkownikom, którzy niemal zawsze wiedzą, dlaczego dana aplikacja odmówiła posłuszeństwa i nie muszą angażować systemu do wyszukiwania ewentualnych wskazówek.